Siemaneczko, ziomeczki, chcę w tym krótkim odcinku pokazać, zaprezentować wam serwer mojego kolegi. Serwer już od niedawna. Serwer mi się bardzo podoba. Wam pewnie też się będzie podobał. Na serwerze jest nawet kilka warpów i regulamin jest, bardzo przestrzegać. Enchant, te są wymieniarki. Będzie trochę wszystko inaczej wygląda, mam resupaka. No ale to tam. Tu jest jeszcze sklepik. W sklepie można bardziej kupić zbroję, jak tam kobla, expa i takie rzeczy, takie perły, koksy. Tu jest ten enchanting na miecze i na zbroję, czy no dobrze, na łuk jeszcze. Na mapie są takie dużo takich skrzynek, na przykład można sobie jedzenie zdobyć, miecze, nie wiem, zbroję, EQ, wszystko można zdobyć. Są jeszcze kilka parkurów, ale mi się podoba, że jest level. Ja na przykład teraz level 655 level. Więc zapraszam do tego serwa. IP będzie w opisie. Ja się z wami żegnam.